Hej, z tej strony Kaikaki, a dzisiaj ze mną jest?
Maksiu!
Tak, będziemy dzisiaj grać zadymę. Nie, ja nie chcę Colta, ja wezmę Franka.
Showdowny.
Też będziemy grać.
Może zbiorę klejnotów, ale nie wiem.
No. Może. Może tak, może nie.
Biorę Maksia, ha, ha, ha.
Ha, ha, ha. A kim jesteś?
Maksiem.
No. Kurde.
O kurde, ale ta bije snajperem.
No. Kurde! Co ona tak trafia?
No wiesz, nie wiem. O.
Ej, oni tak miażdżą nas trochę, tak no. No kurde! Bibi!
Bi.
A no tak. Ej, ale
Ale nas dzień przyciągnął, kurde.
dobrze! Bo tak to by on strzelił gola.
A, no to pewno to
Bo Jin by był po drugiej stronie murku. Pomagam, pomagam.
Aj, nie dałem rady, no.
No niestety.
Szkoda.
Czasem tak bywa.
No, nie podołałem sprawie. Czego się śmiejesz?
Z ciebie.
Kurczę, ja to wszędzie, gdzie pójdę, to mnie wyśmieją.
Do brata, do kolegi, do mamy. Mam piłkę.
Noż kurde, miał 230 HP.
Ty, bo ja myślałem, że mam piłkę. Dobra, mam piłkę.
<clears throat> To dobrze. To im strzel gola, jak masz. No, kurde, no jaki do...
Ej, bo Tik tu idzie i on ma ult. A mi się to nie podoba. Bo on wejdzie do bramki. Nie trafił?
Nie, no trafi.
Mikola 4-5. Pozdrawiam i nieserdecznie.
Nie, no on cię nie pozdrawia, bo ci strzeli gola.
No kurde. Podaj, podaj, podaj. Ja mam więcej zdrowia. Peżetów ja mam. A, to jednak podałeś. Byłem pewien, że nie podałeś. Serio.
Podałem. Podałem i tej sprawie podołałem.
To dobrze. O Jezu, bo już gramy.
No, gramy już. Ja już zginąłem nawet.
No, ty to zawsze umiesz. No, dobra, zrobiłem B. No nie. Dobrze, Maksiu.
Polobiłem.
Brawo.
No jak złapała? A, jeszcze ją zabiję. Myślałem, że już zginąłem, ale przeżyłem.
Ha. Ty w tym samym czasie się... Ale... Hehe.
Hehehe.
No gościu, w tym samym czasie się zamroziliśmy.
Wiem, beka.
No śmiesznie.
Śmieszne bardzo.
No.
Ej, jest na środku, tak w sumie na miejscu spawna była ta piłka.
Siudu i trafiam gol.
Brawo.
Ja jestem kozak.
I jeszcze byłeś zamrożony. O, jestem gwiazdą gry, no nie.
Przecież ty gola nawet nie trafiłeś jednego. A ja dwa. O co w tym chodzi? Serio mam 11 699 puszek. Gramy na zadymę. A może dawaj Gemy Graba.
No możemy jeszcze zagrać. No to tak, gemy graba możemy.
Jezu, co się krzyczysz? Ja biorę Pam. Albo nie, ja biorę Tika.
A ja Piper.
Pamiętasz moją kampę tam?
Będę snajperem twoim.
Moim? Ksio, Iksio.
Gogo.
Go, go.
To nie trafiłem. Ja też nie trafiłem znowu. Teraz znowu.
Mam pół ulta. Hopa, hopa. <clears throat> O, kto zabiłeś? Ikso zabiłeś. Ojej, Tara! Ale się wystraszyłem. O, jeszcze dostała raz. Śmiesznie. Znaczy fajnie.
Uciekam.
Uleczył cię?
Tak. Właśnie jak byłem w locie.
No, to jest dziwne. Logika Brawl Stars. No nie! Czemu ta Tara zawsze mnie zabija?
Dobra, w tej grze już nie będziesz miał użytecznej skrytki.
Jak to? Nie no. Żebyś mi ją zniszczył. No kurde, dwa razy nie umiałem użyć ulta. Oni mają już 8. No nie.
No bo zabili nas, a my mieliśmy 6.
A.
No, 9 mają. Zaraz dycha.
Nie może tak być. Strzelaj, strzelaj. Brawo! Trafi. O kurde, Maksiu, jesteś kozak. Brawo, Poko! Poko jest loko.
A ja go tak obiłem. Dobra, uciekaj, uciekaj, ja im skoczę.
A wiesz, co ja robię? To wszystko. Kurde, Pam. O, dzięki, Poko jest spoko jednak. Poko nigdy nie jest spoko. Głowa! Moja głowa. Ja myślałem, że ich wieżyczka miała 1 HP. Tamta Pam.
No, Poko jest gwiazdą gry.
No i dobrze, bo Poko jest spoko.
No, w sumie Poko jest spoko, dlatego mam na nim 9. moc.
Serio?
No.
Co gramy teraz?
Teraz może jeszcze raz grę graba, później 2 razy starcie.
Dobra. Okej.
Ja tak wszystko po 2 razy gramy.
Dobra. <clears throat> Mają spoko postacie nawet. O, my mamy Bobby Bro.
Ja mówiłem, że zawsze mi się trafi Barley i Tick. Albo Pipera na mapę na blisko, co nie? To jest moje...
Na zadymę na przykład, pamiętasz, jak mieliśmy na zadymie?
No. Ale to jest moje szczęście do dobierania graczy. Zawsze mi trafia albo Tika, albo Barley. Wiem przecież, że ta bije tu w krzakach.
Kurde.
Ej, czemu Bi mnie zabiła na strzała?
Bo miała może tą.
Pszczółkę.
Kurde, prawie ją zabiłem. Jo!
Ej, ale porobili.
Ja byłem pewien, że zabiła cię B, a nie ta, bo tak ja właśnie miałem się zdziwić, jak ona cię niby zabiła, ale jednak nie zabiła cię, więc nie muszę się dziwić, hehe.
Nie rozumiem tej rozkminy.
Ty nic.
Kurde, ta Pipera ma za mało HP.
Ma mało. No nie, mój łeb zabili. Zabiłem!
Zabiłeś!
Zabiłem!
Zginąłeś!
Zginąłem, faktycznie.
Ale tak zabijałeś.
No, zabijałem, ale nie zabiłem.
Jestem przy Barleyu.
No nie.
No nie.
Nie, przegraliśmy. Najgorzej. Przynajmniej jedną wygraliśmy.
Dobra. No.
To starcie.
Głosiki.
No.
Mortisa. Biorę.
Dobra.
Czy Gina? Nie, Mortisa.
Jak ty Mortisa, to ja Spike'a.
No, dobre połączenie.
No. Często tak bierzemy, ale spoko.
No, to ładnie wychodzi tym teamem.
Tak, bardzo.
Albo jeszcze Frank i Bibi jest nawet spoko.
No. Chodź tam później ten róg.
No wiem, prawy górny. Ej, fajnie nam się skrzynki dobrały.
No, jednak nie pójdziemy.
Ale
Bo oni stoją tak w sobie i oni wszyscy... Jest dobrze, jest dobrze. Kurde, przepraszam, ale na chwilę mi się dźwięk wyłączył. Nie wiem dlaczego. Zabiłem.
zabiłeś!
Nie wiem, co się... A, okej, dobra.
Ja się zespełniłem, już się odlagowało, widzisz? Ej, czemu Mortis jest szybszy od Spike'a?
Bo ja wchodziłem w... Bo my przez całą grę próbowaliśmy zabić tylko jedno duo. Przynajmniej wyszło nam to. O kurde, i ten...
Z dwóch stron.
No i wiesz, że on chciał ten... Ośmiobitowiec chciał w ciebie strzelać, a ja akurat wyszedłem? I we mnie trafił?
Brawo.
Wiem.
<clears throat> Znaczy, no to niedobre w sumie.
Dobra, dawaj.
Dobra, startuję.
Kurde, te SMS-y mi przychodzą. No trudno.
Dobra, teraz wygramy to. Oto są dwie skrzyneczki, ładnie się nam ustawiły.
No i przy nas, więc bardzo dobrze. <clears throat> A skrzynki akurat nie rozwalił, no.
Co za pedzio?
Zabiję. Zabiłem. Tylko, tylko po chwili. Czemu ja powiedziałem dwa razy?
Tylko, tylko.
Tylko, tylko. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ty no jaki to jest snajper z tego dam na Majka.
Snajper to jest Piper albo B. Okej, leży. Dobrze nam idzie, masz rację, zrobimy winka.
Pinka winka. Jak to ja zrymowałem, gdy wygrałem dwie gry z rzędu Pinky Winky, mam dwa winki.
Ha! Proszę mi nie pisać.
<coughs>
Proszę mi nie pisać wiadomości jak.
Jak coś, to sorry, że ja ci tam nie pomagam, tylko Mortisem. No ja wolę tak grać, że kampię w krzaku, jak coś do mnie.
Nie, luz, luz. Bo ja umarłem.
<coughs> No to się nie no, nie tam daleko. To ja sobie tu pokampię.
Masz 8 cubów, więc jest dobrze. O nie, czemu ty Rosę podjecha... Ej, dobra, już wiem dlaczego.
Za ile ty się respiłeś?
Sekundę.
Serio? Dobra. Trochę się nie opłacało.
Kurde. Musimy zrobić wina.
No.
Po tej rundzie chyba będziemy kończyć, wiecie?
No, żeby ten odcinek taki wstępny, no nie trwał 20 minut.
Tak, te wstępne to krótkie powinny być.
No, on taki krótki raczej nie będzie, ale...
Oj, nie no. Może ty się nawet nie ruszasz, ale bijesz skrzynki.
No wiem, bo wtedy...
Czarna magia. To ktoś tu jest. Bo zauważyłem, że skrzynki nie ma. Tu na górę.
Ty, no skąd ona wiedziała, że ja tam jestem?
Nie wiem, ale ci pomagam. Czekaj! Dziękuję, dziękuję.
Nie uciekaj. Ja uciekam tu i do krzaka wchodzę.
Wow! Był ktoś?
Nie, u mnie nie było.
Aha.
Ale wyrwałeś, dobra, ja się kampię za kamyczkiem.
I czemu ja, a nie ty? Fajnie, ja też.
Aju, myślałem, że Barley do nas przyjdzie się pobawić.
O nie, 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 nie. Dobra.
Ja się kampię w trzech krzaczkach.
Luzik. A ja podbijam. Zabiłem.
Ja też podbijam.
To jest równa walka taka. Znaczy równe cuby jakby. No dobra, już nie.
No walka nie jest równa.
Dobra. I tym miłym akcentem zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować i komentować. Też napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli nową serię od nowa, żebyśmy po prostu chcieli, żebyśmy po prostu grali jakby od zera pucharków, nie od początku, tak?
Tak.
No i pamiętajcie, subskrybujcie i łapkujcie. Cześć!
Hej!